Cześć, jestem Geek. A dzisiaj chciałem Was zapytać, czy kojarzycie Javę? Taką ikonkę z filiżanką kawy, która pojawiała Wam się na komputerach. Bardzo ciekawa historia jest związana z tą kawą podobną aplikacją, ponieważ zaczynała w latach dziewięćdziesiątych. W koncepcie programistów było wymyślenie smart urządzenia, gdzie będzie można pilotami sterować na przykład telewizorem, pralką bądź innymi urządzeniami. Nie sprawdziło się. Później przeszliśmy przez oprogramowanie. Strony internetowe na no, wiele gier działało na Javie, ale to również z czasem i rozwojem technologii się nie sprawdziło. Ale czy Java się poddała? Nie. W dzisiejszym backendzie wielu aplikacji, takich jak Netflix, jak LinkedIn, cały czas funkcjonuje język programowania Java i nawet nie zdajemy sobie sprawy, jak często z niego korzystamy. Jeżeli chcesz więcej takich ciekawostek, zapraszam do obserwowania. Cześć!